Wystawa Marty Antoniak nosi tytuł FERALLOOM. Feral oznacza dziki, zdziczały, natomiast loom to z kolei warsztat tkacki. Możemy sobie zatem wyobrażać Martę Antoniak jako zdziczałą tkaczkę, która komponuje ze sobą elementy z absolutnie różnych światów, które spotykają się na jej płótnach oraz w jej instalacjach. Marta Antoniak zbiera wszelkiego rodzaju plastikowe zabawki, tandetne przedmioty, dewocjonalia i wszystko to razem kolażuje na swoich obrazach, tworząc zupełnie nowe krajobrazy i kompozycje, które nas bardzo często zaskakują swoją odwagą w łączeniu elementów, które pochodzą z różnych światów. W 1866 roku Aleksander Parkes po raz pierwszy wyprodukował przemysłowo sztuczne tworzywa. W 1915 roku weszły one po raz pierwszy za sprawą konstruktywistów do sfery sztuki. Wówczas nie miały historii jako plastik. Teraz plastik ma już bardzo długą historię w sztuce i Marta Antoniak bardzo czynnie przyczynia się swoją twórczością do rozwoju tej historii. Pokazuje wybór obrazów, na których spotykają się bardzo różne elementy, które pochodzą między innymi ze świata popkultury, dewocjonaliów, ze straganów z tandetą, z supermarketów. Są to brokatowe różnego rodzaju żele, które pokrywają powierzchnię obrazów. Wszystko błyszczy, przyciąga kolorem, wręcz kłębi się od nadmiaru motywów, symbolizując nam właśnie ową kulturę nadprodukcji, w której żyjemy, lecz także, co zaskakujące, nawiązując do dawnej tradycji malarskiej, takiej jak na przykład światło na obrazach Michelangelo Caravaggia czy Georgesa de la Tour. Kiedy oglądamy obrazy Marty Antoniak, nakładają się w nich bowiem warstwy znaczeniowe, które są bardzo, bardzo różne i pochodzą jednocześnie z popkultury, z tak zwanej kultury niskiej, jak i z kultury wysokiej. Dlatego Marta Antoniak jest właśnie taką nieokiełznaną, dziką tkaczką, która gdy zasiada do owego warsztatu tkackiego, warsztatu malarskiego i warsztatu twórczego, tworzy kompozycje, które mają odwagę właśnie kolażowania i łączenia ze sobą elementów, które otaczają nas w świecie, w ikonosferze wizualnej ze wszystkich stron i Marta Antoniak ma odwagę z nich czerpać, by tworzyć takie zestawienia, w których myszka Miki spotyka dzieciątko Jezus i dinozaura.